Witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale Jedi Ocalały. W poprzednim odcinku graliśmy sobie w tą holotaktykę z naszymi nowymi przyjaciółmi. Może zacznijmy odcinek również od tej gry, tylko wybierzmy sobie tym razem tego Greeza i tu mamy nagrodę.
Chcesz rzucić wyzwanie innym taktykom?
A, jakąś kurteczkę.
Więc sądzisz, że dasz radę staremu Greezowi?
No zobaczmy. 3 rundy. 16 punktów mam do wydania. 16 punktów, on ma 3 jednostki. Weźmy sobie tego z tarczą. Niech będzie jeden. Tak. Weźmy, dajmy sobie kogoś do strzelania. Ten był dobry. Albo weźmy sobie może tego. Tutaj. I jeszcze raz takiego tutaj.
Holotaktyka!
O kurde.
Unicestwienie! Ta jednostka to już wrak!
O nie, przegram.
Zdaje się, że nie przemyślałeś tej strategii.
A kurde. O kurde.
Na turbodogi. Ile zarobiłem?
Lecimy jeszcze raz.
Więc sądzisz, że dasz radę staremu Greezowi?
Te kury, one są... Dobra, to weźmy może... A jakby się sprawował... No ten ostatnio zdał egzamin. Więc postawmy go tutaj. I jeszcze mogę 4, coś za 4. Nie, za 6 nawet. Tego za 10. Droid strażnik pałka. Ten z tarczą. Z elektropałką. Zobaczmy tego, jak ten się będzie sprawował. I weźmy może jeszcze tego.
Zaczynajcie! I po sprawie!
O, to oni to robią robotę.
O, to na razie, pa!
To było dobre.
Kal triumfuje i awansuje dalej!
Dobra, on ma 4. No tak. Wezmę sobie tego gościa. Tego gościa. Weźmy sobie...
Weźmy tego z elektropałką jeszcze raz. I może tego. Zobaczmy.
Dawaj! I do widzenia! To się nazywa holozabójstwo! Ta jednostka to już wrak!
Pięknie.
Unicestwienie!
Brawo.
No z tym minigunem to oni robią robotę.
Twoja strategia była lepsza.
Dobra. W takim razie jeszcze raz poproszę tą jednostkę. Jeszcze raz tą jednostkę. I niech będzie ten. Stać mnie na coś? Nie.
Atakować! Nawet nie było blisko! I po sprawie!
Pięknie.
Cal Kestis triumfuje!
Jest kurteczka pilot.
No dawaj, podwajamy stawkę?
Dobrze. Fajnie. Super.
Twoi oponenci będą czekać tutaj, przy stole.
Okej. W takim razie zobaczmy tą kurtkę pilota. Kurtka. Fechmistrz. Ocalały, taktyczny, pilot jest. No. I zróbmy sobie jakiś inny kolorek. A może taki? Dobra. Dobra. No i co mamy jeszcze w tych pogłoskach? Odszukuję tajemnicę przekopu. Jeszcze to bym chciał zobaczyć. To jest gdzieś tutaj. Dobra, śledzimy. Możemy lecieć.
Wchodź i znajdź sobie miejsce przy barze.
Ruszaj robić, co musisz.
Pogadamy potem.
Jestem zajęty, Cal.
Dobra.
Może później.
Wyczerpały się rozmówki, okej.
A właśnie, tutaj miał być ten robocik jeszcze gdzieś.
Wiesz co, kiedyś słyszałem śpiew Targla. I jak to brzmiało? Niczym myśliwiec TIE zderzający się z górą. Co? Ech.
Dobra. Zobaczmy, czy ten robocik tu gdzieś jest. Nie, nie ma go tutaj. A tutaj? Tu też zamknięte. Ty mi nic nie chcesz powiedzieć. Dobrze. To gdzie jest ta nasza pogłoska? Bo jej nie widzę akurat. To to? Tutaj. Dobrze. W takim razie... Tylko tu jest coś na czerwono. Winda. Nie wiem, czy ja obecnie jestem w stanie tam wejść, skoro tu jest na czerwono. Tu się mógłbym przenieść. Opuszczona zapora. Opuszczona zapora. Tam na górze jeszcze coś jest. Tak się zastanawiam, jak tam wejść. No nic, zobaczmy.
Oddychaj.
Szybka podróż. Opuszczona zapora. Nie widzę tego. Jest. Zobaczmy.
Dobra, chodźmy.
Dobra. Jestem i ja muszę iść do przodu. W tą stronę. Kurde.
Dobra, opuszczona zapora. Tak jakbym do przodu musiał się kierować. Dawaj, dawaj, dawaj.
Wszędzie się to wciska.
I co teraz? Opuszczona zapora. O, jest winda. A, tam nie doskoczę. Tam można by było jakoś się dostać. A gdzie ona mnie zaprowadzi? Już nie pamiętam.
Na celowniku.
Dobrze. I co ja miałbym tu zrobić, kurczę? Jeden z poszukiwaczy wspomniał o trudno dostępnej ścieżce w kanionie, z której można podziwiać najpiękniejsze widoki na tej planecie. Jeśli zaprzyjaźnisz z tamtejszymi stworzeniami, to może pomogą ci tam dotrzeć. Nie wiem, czy ja dobrze, ja powinienem właśnie tam jakoś przeskoczyć. Bo tutaj to chyba nic nie będzie. Tu są ci goście. Tu będzie mina. Idzie? Dobra, ciebie mam. Dobra. Aha. Kurczę. Czy ja tu muszę wejść?
No i jestem chyba po drugiej stronie, tak. Tu mam odkryte medytacja południowy azyl. Jestem po drugiej stronie. Kurde, ale ja wychodzę z tego obszaru, tej plotki. Ty mnie możesz gdzieś zabrać. Tylko pytanie po co? Nie, nie, to nie jest tu. To musi być gdzieś tam. No chyba, że... Jeszcze tutaj.
Ciekawe, od jak dawna to tu jest.
Jest proryt. Kurde. Sam nie wiem. Sam nie wiem, czy to jest tutaj, czy tutaj. Czyli tak, już wiem, że to nic mi nie da. Zaprzyjaźnić się ze zwierzętami. A tutaj też nic nie jestem w stanie z tym zrobić.
Zawołajmy windę, żeby nie spaść. Mogę tu się opuścić, ale co mi to da? Nic mi to nie da. Tutaj nigdzie nie wejdę. Nie, to mi nic tu nie daje. Chyba tu innym razem przyjdę. No tutaj nic już nie jestem w stanie zrobić. Więc mogę jeszcze spróbować ten oto obszar odkryć. A żeby to się stało... Co to jest? To jest ten kamieniołom myśliwego i tutaj coś jest. Dobra, jak tu się dostać? Gdzie to się... Południowy azyl.
Stój!
Szybka podróż. Południowy azyl. Zobaczmy. Dobra, jest. Kurde, tutaj? Serio? Nie tu chciałem, tu chciałem się dostać. Punkt, placówka azyl wędrowca. Czekajcie, czy ja to dobrze to rozumiem? Placówka azyl wędrowca. Gdzie to mnie przeniesie? Czy przed chwilą tu gdzie byłem? Dobra. I to będzie na moich plecach. Tutaj chyba. Placówka azyl wędrowca i muszę iść w tamtą stronę. Tutaj. Tam nie byłem, prawda? Tak. To zbadajmy, co jest tutaj. Tym razem.
Tu chyba byłem, co? Czy też nie? Też nie. A, potrzebuję chyba tego zwierzaka. Bo teraz mogę iść albo tędy, albo tutaj tędy. Dobra, to daj mi tego. Czemu nie mogę go przywołać? Kurde, tutaj był ten skoczek. O, jest. O, teraz mogę.
Podjedźmy kawałek, BD.
Chodź. Tutaj zobaczymy, czy dam radę się wdrapać dzięki tobie.
Teraz!
No pewnie, że dam. Są jakieś kamienie. O nie, tylko nie ty. Shit.
Zapodaj z tym!
Mam cię. Mam cię, przyjacielu. A to był jeszcze jeden kamyczek.
Działasz, BD.
Proszę bardzo. Łowca.
Bezbłędnie.
Kolejna kurtka. Kurczę, ale tych kurtek się teraz trafia. Łowca. Użyjmy, zobaczmy. W 54% ten rejon zbadany. O, tam jeszcze coś jest. Może jakieś nasionko? Jest ptaszynka, która by mnie na dół doprowadziła. Ale ja nie chcę na razie.
Niezłe brzmienie. Na pewno poleci na sample. Ale czegoś brakuje.
O kurde, to chyba ten stwór, z którym walczyłem.
I po wszystkim.
Bezpłatna próbka. A Szyjawi i jej wierny droidowy DJ DDEC to jedni z bardziej ekscentrycznych przybyszów na Koboh. Zdarza się, że zapuszczają się w niezbyt bezpieczne zakątki doliny, żeby szukać dźwięków budzących ich ciekawość. No, 54,5. Cały czas. Nie, nie będę, przyjacielu, skorzystał z twoich rad, z twojej pomocy, bo ja jeszcze chcę sobie odblokować, znaczy odblokować, chcę zobaczyć, co tam jest. A tam co? Tutaj trzeba zejść. Nie wiem, czy ja mam coś z tym robić, z tymi kamyczkami. Dobra, co jest tutaj po drugiej stronie? Nie ma nic. To idziemy dalej. Oho, co oni tak uciekają? Nagle. Chcecie mnie w pułapkę? A. No. Jest kolejny punkcik. To mi się podoba. Oho.
Zrobisz skan? Pięknie.
Mądrość łowcy. Pożeraki polują w stadach i ta strategia dobrze im służy, od kiedy na Koboh zaczęli przybywać nierzadko zdesperowani pechowi poszukiwacze. Pojedynczy łowca nie stanowi zagrożenia dla poszukiwacza z blasterem, ale gdy nieszczęśnik zostanie zwabiony do gniazda pełnego tych stworzeń, sytuacja zmieni się drastycznie. No, to fakt. Dobra, co my tu mamy dalej? 63,6 już. Jest skrzynka.
Kolejna kurtka, bombowiec. Kurde, nie nadążam za tymi kurtkami. Jak się prezentuje? Bombowiec. Użyjmy sobie. 60 było, teraz 63 i 6. No dobra, i chyba już to wszystko tutaj, tak? No to by wyglądało. No bo tu niczego nie zrobię, nie wejdę nigdzie. Czyli mogę wracać. Okej. Co to tak tam się zapaliło? Tam na górze jeszcze jest jakieś przejście, tam na górze. Dobra. Chyba już tak z grubsza wszystko ogarnięte. Tu jeszcze coś jest. Tu by można było się przekierować. Tutaj nie byliśmy. Więc trzeba byłoby do przodu iść cały czas. No chodźmy. Może jakiegoś zwierzaczka, ale nie da rady. Tam ciekawe jak się dostać. Kurczę. A to jest na czerwono. To nie. No tu jest... Czy ja tutaj... Tu też na czerwono. Chyba będę jeszcze... Nauczę się jakoś tych pnączy ewidentnie może niszczyć.